Kolejna sztuka mojej żony.
No dosłownie, ale i znowu malutki, ale zgrabniutki. Wow, ale go prawie wcale nie było widać. No, ale się cieszę. Ale to nie jest chyba tegoroczny, bo tu cały,
Zaraz zobaczymy, sprawdzimy. Aha, nie.
ale mam trzeci. Się cieszę. I taki zgrabny.
Czyli no,
Taki, no,
taki w sam raz.
w sam raz. Taki dla mnie.
Pięknie. Bardzo, bardzo szczerze Ci gratuluję i niestety, ale czuję się już torba.
Dziękuję, <laughs> dziękuję. No nie, tak nie możesz mówić.
Torbą niesamowitą.
Zobaczcie, jaki piękny. Ekstra.
Pokażę jeszcze, ja obejrzę sobie go.
Proszę.
No, to jest starucha.
Czyli, no, może ktoś tam ileś razy przechodzić, a to jest po prostu
Dziesiątaczek.
tak,
Nie, ósmak.
ósma.
Ósmak. Nie, obojętnie ile w każdym razie jest, cała sztuka.
Najważniejsze, że jest.
Doszykuje się i będzie zdobił. Fajnie, gratuluję jeszcze raz.
No, dzięki.